Od kilku lat zajmujemy się porównywaniem komunikacji urzędowej i komercyjnej, czyli sprawdzamy, jak nas traktują urzędy, kiedy jesteśmy obywatelami, i porównujemy to do sytuacji, kiedy traktują nas firmy jako klientów. I szukaliśmy takiej komunikacji najbardziej kryzysowej, najbardziej krytycznej, bo wiadomo, że kiedy wybieramy firmę, firma nas wita bardzo sympatycznym listem albo mailem. Kiedy firma nas obsługuje, także radzi sobie świetnie, natomiast chcieliśmy sprawdzić, jak firma się zachowuje, kiedy zrobiliśmy coś złego, niekoniecznie coś bardzo złego, nie zapłaciliśmy ostatniej faktury albo zapomnieliśmy czegoś dosłać. Czy w takiej sytuacji firma też będzie miła, czy raczej będzie naśladować język urzędowy i podszywać się pod urząd, żeby nas trochę zastraszyć. Raport Prosto po polsku przyjazne upomnienia to jest efekt naszych badań ostatnich, najnowszych. Badaliśmy to, jak pisma upominają polskich klientów. Przede wszystkim pisali do nas klienci, sami użytkownicy internetu i przesyłali nam monity, wezwania i upomnienia. I to była pierwsza pula tekstów, którą badaliśmy, ale udało nam się też zaprosić sześć firm do diagnozy. Teksty, które przesyłali nam klienci, są trudne, są skomplikowane, są nieprzyjazne. Natomiast z tekstami firm jest różnie, z tych firm, które się do nas zgłosiły. Niektóre są dobre, niektóre są trochę gorsze. Kiedy patrzymy na pismo, to jest pierwszy problem, który znaleźliśmy. Kiedy patrzymy na pismo, nie wiadomo, w którym miejscu jaka informacja tego pisma się znajduje. Czyli nie ma podziału na akapity, nie ma nagłówków na przykład. Tak? Drugi problem jest taki, że wiele akapitów na początku ma spychacze informacji, czyli zamiast zacząć od razu, szanowna pani, prosimy o zapłacenie ostatniego rachunku, no mam uprzejmie informujemy, iż w związku z umową, którą pani podpisała, i rozpoczyna się taka bardzo długa fraza, która spycha nam tę główną informację. Część klientów zupełnie się wyłącza, zostawia to pismo na później do przeczytania czy też do opłacenia i życie te osoby porywa, już do tego nie wracają, stąd powstają w Polsce dłużnicy. Mieliśmy w Polsce badania i okazało się, że trzydzieści procent polskich dłużników nie płaci dlatego, że albo zapomina, albo gubi gdzieś to pismo. Tak? Więc to oznacza to, że nie jesteśmy winni. To nie jest jakiś wielki nasz problem czy też kłopot, tylko po prostu te pisma są nieprzyjazne i nie zostaje nam w pamięci to, że musimy zapłacić.